To był prawdziwy raj dla miłośników motoryzacji w lekko zdezelowanym stanie. W pierwszy dzień maja w Boryszynie zorganizowano zawody wrak race, w których wystartowało kilkunastu śmiałków.
Auta, mówiąc delikatnie, w lekko rozsypującym się stanie, mnóstwo pyłu, ryk silników. Co jest grane?
E, Jesteśmy na pierwszym oficjalnym wrak rejsie na pętli boryszyńskiej w miejscowości Boryszyn. E, tak jak powiedziałeś, wyścigi aut e, zdezelowanych, e, praktycznie takich, które były przeznaczone na złom. Stwierdziliśmy, że zrobimy taką rozgrywkę amerykańskim systemem, gdzie takie wyścigi są bardzo popularne i spróbujemy to zrobić tutaj u nas, w Boryszynie. Pierwszy raz w Lubuskim w zasadzie.
No jesteśmy dopiero na początku wyścigu, wygląda to naprawdę niesamowicie, ten ryk, ten pył jest niesamowity, świetny. Ale interesuje mnie jedna kwestia, mógł wystartować każdy?
W zasadzie tak, mamy tutaj pełne zaplecze, czyli strażacy, są karetki, są ratownicy. Oczywiście każdy podpis- po, musiał podpisać na początku regulamin.
A jeżeli chodzi o auta, były jakieś ograniczenia, jakieś wymogi?
Przede wszystkim było ograniczenie cenowe. Auto nie, nie mogło przekroczyć tysiąca złotych, wartość auta. E, Nie mogły być stosowane żadne przeróbki, czyli spawywanie zderzaków z przodu, z tyłu. E, Jedynie co można było, to odelżyć auto. No i auto musiało być zwykłe, seryjne, osobowe, nie żadne terenowe i tak dalej.
A jeżeli chodzi o pojemność, jakieś ograniczenia?
Żadnych.
Czyli faworyzowani ci, którzy mają większą pojemność, czy, czy lżejsze auto?
Bardziej lżejsze auto, jak tutaj widać. No ja osobiście wbiłem raz trójkę i tak zostało. E, także no pojemność tutaj w zasadzie nie gra roli, no bo pierwsze biegi, lekkie, lekkie auto.
W jaki sposób się ścigacie?
E, żeby nie powiedzieć kolokwialnie, ale na pałę. <laughs> Po prostu. Gaz do dechy i ogień.
No, ten ogień to widać faktycznie przy każdym zakręcie, każdym wirażu. jedenastu zawodników, jeżeli dobrze policzyłem, no każdy już przejechał po jednym wyścigu, ale to nie koniec.
To nie koniec. Z, z każdego wyścigu wyłaniamy zwycięzcę. E, zwycięzcy ścigają się później w takiej samej rozgrywce piętnastominutowej. E, a na sam koniec robimy ostatecznego eliminatora, czyli wszystkie auta, które zostają, które dają jeszcze radę jechać, ścigają się naraz tak długo, aż zostanie tylko na placu boju jeden.
No właśnie, dobrze powiedziane, auta, które jeszcze są w stanie jechać. No, stoimy przy twoim aucie, no ono już chyba nie pojedzie.
No nie udało się dokończyć wyścigu.
Co się stało?
E, w zasadzie to nie wiem. Biegi się skończyły, sprzęgło się skończyło, silnik się skończył, wycieraczki działają. Tylko.
Ale wcześniej jechał.
Wcześniej jechał, normalnie z dokumentami, ubezpieczony, zarejestrowany.
Czyli co, jakaś duża hopa załatwiła temat?
E, tak, tak, tak myślę, że tak. Ta, którą, która wybiła mi na samym początku szybę, myślę, że ona zrobiła robotę na aucie.
Yy, Okej, przede wszystkim chodzi na bank o dobrą zabawę, yy, ale jakieś trofea? Ktoś będzie mógł się czymś pochwalić?
Oczywiście, że tak. Mamy dla każdego uczestnika dyplomy imienne, wypisane, e, sytuacyjne. E, dla zwycięzców poszczególnych, znaczy się dla finalisty, który mm, wygrał we wszystkich okrążeniach, mamy puchar, e, nagrodę rzeczową w postaci kasku z, z jednego ze sklepów tutaj świebodzińskich oraz e, bon na pięćset złotych do wykorzystania w firmie.
No można jeszcze warto było zafundować darmowe złomowanie.
E, także wchodzi w grę.
Gratulacje, wygrał pan pierwszy wyścig. Jak wrażenia?
No, wrażenia są super, praktycznie z każdego okrążenia na okrążenie emocje rosły, tor się zmieniał z każdą chwilą, koledzy naciskali, no ale dałem radę.
Prowadził pan w sumie od startu do mety.
No tak zanosiło się, że najważniejszy będzie start. No, nie jest to Formuła jeden, ale podobnie, podobnie ciężko wyprzedzać, aczkolwiek są miejsca do wyprzedzania. Zobaczymy, jak będzie później. Tor, tak jak mówiłem, zmienia się z każdą chwilą. Każdy zakręt za każdym przejazdem jest, jest zupełnie inny. Nie?
Co jest istotne, umiejętności czy auto?
No, auta tu są różne, no, grunt, że było lekkie auto. Ja mam akurat średniej klasy auto, stosunkowo ciężkie, no ale dajemy radę.
Jeszcze raz zapytam o sam wyścig. Pył jest niesamowity, przeszkadza, widać jak się jedzie?
Widać, momentami nie widać, tak jak widać, kurz się unosi praktycznie non-stop, ale dajemy radę.
Kibice, nie uczestnicy, jak wrażenia?
Dla nas rewelacja. Oczywiście spóźniliśmy się troszeczkę na sam początek. Yy, może dlatego, że impreza trochę mało rozreklamowana, ale generalnie jest super.
To miłośnicy takiej, takiego ścigania się, takiego kurzu w powietrzu, ryku silników?
No, stare, stare, stare czasy, dzieje.
A tobie jak się podobało?
No dobrze było.
A co najlepiej? Te zakręty, ten kurz?
No ten pan, co jeździ Kazikiem, co ma takie ten, taką ksywkę.
Kaziu, czerwone auto?
Tak.
A te urywane zderzaki, klapy z tyłu, jak to ci się podoba?
To było najlepsze.
Tak, czułem, że to powiesz. To może za rok namówisz tatę, żeby też wystartował.
No nie wiem, <laughs> może.
Jak zmienimy samochód, tak.
No właśnie, chyba trochę bryczki lepsze byłoby szkoda.
<laughs> Na pewno.
Szef pit stopu, jak się dowiedziałem, to ty szykowałeś auto, na którym teraz wszyscy siedzicie?
Tak, to ja szykowałem tę piękną pszczółkę.
Ładne określenie, ale no taka trochę głośno bzycząca.
No, efekt dźwiękowy musi być, prawda?
Jak wyglądało szykowanie bryczki na te konkretne wyścigi?
Po pierwsze był niżej i w zero amortyzacji było, to musieliśmy po prostu podnieść, miałem jakieś tam stare sprężyny. Podniosłem na starych sprężynach i poszedł do góry i pracuje.
Trochę przycięliśmy, prawda, i jest, bo tak by wyrwało nam amortyzatory, prawda, ładne hopki, ładnie trasa przygotowana.
Czyli można powiedzieć, że mechanik dobrze się spisał?
Y, Trochę za dużo piwka pił przy tym i musiałem trochę mu pomagać, ale na cztery plus powiedzmy.
No ale jak się bryka spisała na torze?
No super. Bałem się tylko, jak zobaczyłem olej, że miskę zgubiłem, ale z tymi sprężynami to nie ma szans.
No jak wrażenia z samej jazdy? Widać cokolwiek?
Jechałem z przodu, na szczęście to widziałem, z tyłu tym to nie zazdroszczę.
My z kolegami siedzieliśmy na drzewie, żeby wszystko widzieć. Tutaj można odpocząć sobie.
Czyli parę godzin można zrobić coś więcej niż tylko siedzieć w domu.
No, dobrze by było, bo tam większość ludzi to przed telewizorami, przed, przed y, komputerami siedzi. No, należałoby, bo rozrywka chociaż taka może być.
A jak ci się podoba w ogóle sam pomysł, żeby ścigać się takimi wrakami?
Na razie to widziałem tylko takie filmy i gry komputerowe. Bardzo fajnie było to zobaczyć na żywo, tak jak dzisiaj właśnie.
Gratulacje, zwycięstwo w pierwszym pańskim wyścigu, ale za długo to on nie trwał.
Wyścig trwa na zasadzie takiej, że trzeba wyeliminować przeciwnika. Jeden już na starcie został wyeliminowany, drugi po dwóch czy trzech okrążeniach został wyeliminowany. I właśnie o to chodzi w tym wyścigu, nie?
No, ale nie było ścigania się przez kwadrans.
No nie było już, nie było z kim. Ale następnym razem teraz będziemy mieli półfinały, także przy półfinałach myślę, że już więcej okrążeń się zrobi.
Pomimo tego, że przejechanych zostało no, parę kółek, no to jednak bryczkę trzeba było troszkę reanimować.
To znaczy tak, <laughs> skończyło się. Brak hamulców, <laughs> brak zderzaka. Na razie zamiast płynu hamulcowego jest piwo wlane. <laughs> Spełnia swoją rolę, jak widać, jedno koło hamuje, wystarczy.
No na tą trasę pewnie wystarczy, ale na miasto wypuścić się takim autem to chyba raczej strach.
No raczej nie, myślę, że daleko bym nie, nie wyjechał po... gdzieś na teren Świebodzina, bo zaraz by zatrzymali, wiadomo kto.
Jak trzeba było jakoś auto specjalnie przygotować na ten dzień?
To znaczy nie, no wszystkie siedzenia w razie, gdyby auto się zapaliło, także plastiki, wszystko jest wywalone, worki z piachem z tyłu, oparcie jakby pękło, pasy też, jak gdyby siedzenie <laughs> zostało wyrzucone na wszelki wypadek. <laughs> Także to, co w miarę możliwości zostało zrobione, nie?
Czyli co, dobra zabawa stosunkowo niewielkim kosztem?
Bardzo fajna, polecam wszystkim, wszyscy się dobrze bawią i myślę, że za rok jeszcze więcej chętnych będzie.
W baku żadnego nitro nie ma?
<laughs> No, to już tajemnica. <laughs>
To już wszystkie wiadomości, jakie dla Państwa przygotowaliśmy. Przed nami jeszcze informacje sportowe. Ja już się z Państwem żegnam, a na kolejny serwis zapraszam w najbliższy piątek. Do zobaczenia.